Kontra, bardzo dobre podanie do Bartosza Ślusarskiego. Pędzi już prawym skrzydłem Gergo Lovrencic. Powinien zagrać teraz do środka. Wdał się w drybling.
Ale będzie okazja!
Jest bramka Rafał Murawski!
Gol! 1-0, Rafał Murawski. Mówiliśmy o tym, że ten piłkarz może odmienić grę Lecha Poznań. Krytykowałeś Gergo Lovrencicia, że tam się zaplątał. Owszem, zaplątał się, ale doskonale wiedział, gdzie jest kolega z drużyny. Wiedział, gdzie podać, a Rafał Murawski w takich sytuacji nie ma Murawskiego. No, doskonale teraz w odbiorze reprezentant Polski.
Ile jakości do gry Lecha Poznań wnosi ten zawodnik, ależ bramka!
Ale popatrz, fantastycznie!
Gergo Lovrencic!
To pierwsza bramka tego piłkarza w barwach Lecha Poznań. Cóż za wolej!
Ależ trafienie Węgra w tej chwili. Możemy powiedzieć, że spłacił wszystkie swoje niedoskonałości w pierwszej.
Piłkę przed polem karnym Żytusu i w sytuacji sam na sam dał prowadzenie Lechowi i trzybramkową przewagę w dwumeczu. Który celnie uderzył z 17 metrów i było 1-1.
Altında komanda müəyyən çıxır. İndi Adrian Pir cərimə yetirib. Və bəli, cərimə zərbəsindən sonra top qapıdan keçir. Xəzər Lənkəran oyunun 4-cü dəqiqəsində hesabı açır. Hesabı Adrian Pir ötürmə alındı indi. Boşluqdan istifadə etdilər. Suay Kankara müdafiəyə gəlir. Bəli. Çox təəssüf ki, Xəzər Lənkəran hesabı qoruya bilmədi. Müdafiəçilərin sayıqlığı itirməsi nəticəsində Lech Poznan oyunda bərabərliyi təmin etdi. 19-cu dəqiqəyə bu təsadüf etdi.
72. Minuta spotkania, strzał z dystansu i przy Bubowskim 1-0.
Punk rock is cool, and you know it's true. Like AC/DC, it's a way of life that kicks ass too. NSG, a steady beat, and a rock.